Z... Po pierwsze, Ukraina bardzo długo zaprjechała, jak choworyć Prisliwia, bo no, trzeba tylko powiedzieć, że kiedy idzie o tak tzw. nacjonalnych frontów czy ruchów, to Ukraina w zasadzie była ostatnią Republika i Radzieńska, Sojusza, jaka stworzyła narodny Ruch dla Przebudowy, tak więc to wtedy nazywał się. Dla nikogo nie było sąsiedztwa, że Radzieński i zresztą o tym rozmawiali i pisali zachodni Sowietologii z okrema z okrema Zbigniew Że Ukraina dla nich była stworzonym Radzieńskiego Sojuszu, Że bez Ukrainy rosyjsko Sojusz nie, nie mógł istnieć. Poprzez, że dość późno e, począł się masowy taki opozycyjny ruch. Win na moją dumku e, jakiś pryncypowych pomyłek nie zrobił. Z okrema ja muszę сказать, że ja mają wielcezną poszanować do tamtych ukraińskich polityków. Ze kręcąmy nie ideację Michała Chorynia. Że to dii, kiedy zdawało się, że radzieckie Ukraina nie ma żadnego kontaktu z zewnętrznym światem, jakże Polska była za zalizną i za to Ukrai, radzieńska radzieckie Ukraina była za dwoma zaliznymi zawisami. To samo win Michał Horyn, kiedy począł się, się tworzyć ten masowy ruch, win pomyślał, że pierwszy, co mu, co trzeba zrobić, to nawiązać, czy, czy skontaktować się z polską, opozycją. I e, to jak raz Ukraińcy wysłali swojego przedstawiciela do Polski, żeby win e, szukał kontaktów z, po, z polską, opozycją.